This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Hej, hej, hello!
Cześć, cześć, witamy wszystkich.
Witamy, witamy serdecznie.
Tak.
Dzisiaj szczęśliwe linie i krzyżóweczki.
Tak, na szybciutko, po taniości. 3 i 6, 3 i 6, tak. 12 zeta my wydali aż, ale lubimy krzyżóweczki, jak wiecie. I linie też.
Troszkę przygotowaliśmy
No, żeby za długo nie było. Tak do kawuni, czy tam, nie wiem, czy tam do obiadu, jak to woli, czy do kolacji.
do śniadanka.
Także, żeby dużo czasu nie zabierać, to ja mam tak, tutaj krzyżóweczki z numerem 1 i szczęśliwe linie z numerem 14. Karo ma numer 4 i numer 27 analogicznie. Jadę pierwszy.
Jedź, jedź z tym.
I ja sobie krzyżóweczkę dokończę, a tutaj sobie teraz my, pyk, pyk. Tak, co byśmy tu widzieli bardzo dobrze na całym ekranie. Troszkę to mało układne jest, widzę. Ej, dobra, ideal będzie, się okaże. I tutaj my już mamy otwartą AD. Mamy już trafionko jedno, a jeszcze zostało nam tu w połowie skreślone są. 6, 7, 8, 9, a jest 18. Także lecimy z tematem. F, P, P, P jak ten światło mi się odbija. P, dobra. Może O, P. P, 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 piwo, nektar, tak, bogów, P jak, dobrze, C jak Celina, Gracja, Gracja, C, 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 D, B, tu, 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 tu nic, T by się przydało, jedno Celino widzę.
No i nektar bogów oczywiście.
Jakbyś tam coś widziała, to podpowiadaj, bo wiesz, że ja nie dowidzę.
Tak. Tak, dobrze, dobrze.
Okulary ubrałem, ale R jak Richard.
Czapkę oczywiście też mamy.
Czapka jest ubrana, lotto.
Tak, tak.
I w niej mamy dużo szczęścia, się okazuje. Dziękujemy panu, który nam ją wręczył, te dwie czapeczki na evencie w Zakopanem. Louvre. Widzisz, już się coś układa, skarbie.
Tak.
No, już się coś układa.
Coraz więcej literek.
R, tu nic więcej, dobra.
No weź w końcu te 10 liczb, tych cyfr, Boże, nie cyfr, tylko słów.
Oj. Tak, tak, tu jest J.
<laughs> Zrób.
Tu jest J. 10, <laughs> hehehe.
I mamy 40 tysięcy.
Ta, no i już jedziemy na Majorkę.
No. I wakacyjki jakieś. No.
J. Piwo, tak.
Tu, J, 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 J jest.
O, tu w migracji masz.
Jeszcze tu jest migracja.
No.
Tak, tak, widzę. Tylko ucieka mi gdzieś ta kartka, tak muszę inaczej złapać. O, bo mi trochę ucieka. J. Tu coś z prawej jeszcze? A nie ma tam nic. Tutaj.
O.
O, jak Olga. A Lugano. Nie mamy jeszcze pełnego. W ogóle jeszcze nawet F jest nieotwarty.
Jeszcze G.
O. Tu coś piwo jest. Napój bogów.
Jeszcze wyżej masz jedno E.
Tu jest, a widzę. Dobra, polityka. To słabo widzę. Dobra. Języka, czyli mamy polityk.
A, no jest.
K jak ten.
It brakuje.
Tu K. Brakuje troszkę. W, K. Tu by się W przydało, to by zrobiło fajnie.
To by były dwa. No.
G, D, W. Tu mamy K, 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 K.
Albo
Już nic więcej nie widzę.
jest w Jakubie jeszcze K.
Dobra. Jakub, a gdzie jest Jakub? Ja ślepy jestem, wiesz. A jest tu. Nawet nie zaglądałem na niego. A B. Dobra, i to będzie tu.
I co tu mamy?
Jesteś skarbie pociągająca nosem.
F. No tak, no co?
<laughs>
Się przeziębiłam troszkę.
F jak.
Co ja zrobię?
O, i co teraz? F.
No ale tylko nosem jestem pociągająca, no co?
No. <laughs> Później porozmawiamy na te tematy.
Wiesz co? No.
<laughs> Gdzie tu jest? To ja nie wiem. Raz, dwa, cztery, 16. Jeszcze powinno być gdzieś tutaj, nie?
18 ma być. No to gdzieś po bokach są, tam wyżej.
No.
Tu masz.
Ale daleko dali.
T.
Już się bałem, żeby nie odkryć zaś liter. Znaczy tych, no, kontrolnych T.
T jak Teresa. Kontrolnych. <laughs>
Ale i nie mamy, kurczę, no niedobrze, T.
Nie.
Tu nic z tego nie będzie. Z tej mąki chleba nie będzie.
Jeszcze no to drugie.
Jest amant. O, widzisz, drugie, drugie. Pyk, drugie, czyli mamy Ada i Amant. T jak tutaj mamy.
No i by się przydało, to by było coś parę słówek.
Dobra. Byłoby się. Parę rzeczy jakby...
No.
Jest szansa, jest szansa. Jeszcze te jakieś nie widzę więcej. No to próbujemy. Jest E. Pytanie, czy to nam to E coś daje.
No. No.
Chyba nic. Chyba nic. Było blisko. Zwodziło za nos.
No. Jak zawsze. Jak zawsze.
Nie no. <laughs> Tu blisko też. Gerson. To popatrz, ile się potwierało. Ile było możliwości. E.
No ale tu jeszcze sobie możesz N skreślić.
No ale N, o właśnie.
No.
Widzowie na pewno by zauważyli. Jakby coś nie ma. I. Sprawdź wszystko, ale zaraz przelecimy tu literki. Będziemy wszystko wiedzieć. A.
Jakby jeszcze dwa A były. Nie, A, B, A, B, U.
E, E. No to się sprawa wyjaśniła.
Bu, bu. No to bu. A, bu, że tak powiem. Ale fajnie było. Lubimy to. No to też sobie tak troszkę otworzyłem.
Czyli Losia Milusińska.
Troszkę sobie otworzyłem, żeby tu było fajno. Nic się nie kroi. Powtórka z rozrywki numer 14.
O, może ci się później otworzą. Właśnie na górze są te wszystkie super
Może się otworzy. Mamy kwiatuszka.
symboliki.
Kwiatuszków parę mamy.
No jeden.
<laughs> Czyli jednego.
<laughs>
<laughs> Ani pary. Dobra, pomarańczka.
Pomyliłeś ze słoneczkiem.
Ta pomarańczka, tak, słoneczko było, mnie zmyliło. Pomarańczka jest. Pomarańczka jest, dwie śliwki.
I więcej nie masz pomarańczek.
Nie ma nic, no właśnie. Korona, koronka jest tutaj. Też tylko jedna, słabo, nie?
Mhm, no.
Tęcza, tęczę widziałem tu. Tęczę widziałem tu. I u góry jest tęcza.
No to jakieś serducho by się przydało.
Tęcza jest u góry. Serce by się przydało.
No, to by była chociaż jedna linijeczka. Nie ma już tęczy, misiek. Lecimy.
Tak. Trefelki. Kolor niewielki, nie ma.
Nie ma.
Ja cię no.
Piczki są.
Ale lipa.
Słoneczko masz, o, słoneczko.
Słońce jest, tak. Chcemy słońce. Chcemy słońce.
Tak, bo wieje
A, właśnie, brzydka pogoda jest.
strasznie.
Chcemy słońce.
Chcemy już wiosnę.
Łakniemy. Łakniemy słońca. Jedziemy dalej.
Idziemy wtedy drapać na działce.
Garniec. Garnca to ja tu też nie widziałem.
<laughs>
Jak zwykle.
Garniec złota. Jest jeden, panie.
No tak. Czekaj, gdzie widzisz? Nie, czekaj, daj mi szansę, tutaj widzę.
No, spostrzegawczy jesteś.
No. No jasne. Sakiewka jest.
Sakwa.
Sakwa jest. I tu sakwa jest.
O, śliwka by się, patrz, śliwka by była fajna.
A, i tu sakwa jest. No a serce by też było fajne, bo tu, tu, tu.
No, no, no.
No jest parę takich możliwości. Także, ale ten. Słonik, słonik, słonik z trąbą do góry.
Drapiemy dalej. No.
Słonik z trąbą do góry. A czy masz kciuki w ogóle?
No oczywiście, jak zawsze.
No. Jest jeden słonik, dwa słoniki. Także tutaj coś tu, popatrz, tu się kroi, tu się kroi, nie?
Tak, tak. Coś w każdym coś jest. Zobaczymy, co dostaniemy.
No właśnie, coś czego nie ma.
Winogrono.
Winogrona nie widziałem, no.
Nie ma. Nie ma. Ja też nie widziałam.
To mi to winogrono potrzebne.
Złoto.
Złoto to jest jedna sztabka tu.
Sztabka jedna. I to wszystko.
I to wszystko. Jest pik.
Pik. Mamy pik.
O, blisko było.
Piczek i wszystko.
Piki, serce, tu cytryna.
I wszystko.
Wszystko. No to odarli mnie z marzeń.
I gwiazdeczka, której nie ma.
Gwiazdę, której nie ma.
No.
Także. Ale pięknie się otwierało. Jak to miało być piękne.
No widzisz.
Jakie były już plany na wyjazd.
<laughs> Już byłam spakowana.
Już była spakowana. Już witała się z gąską. No, dobra. Czyli dwa pustaki.
<laughs> Teraz moja kolej.
To będzie do kawy, to nawet nie ma co oglądać. Dobra.
Teraz moja krzyżóweczka.
Tak.
Ja tu już mam odsłonięty mrok. Mam nadzieję, że nie będzie tu mroku, tylko będzie słoneczko. I jakaś kaska nam tu wpadnie. W.
<clears throat> Też mnie coś lekko <clears throat> chrypka wzięła nagle.
W. Tu mamy liw.
No, trzymam za ciebie kciuki, czapki na głowie.
Tak, i W. Z W to by było wszystko.
Lotto.
A, coś tu nam poodkrywa.
O, pięknie. Pięknie.
Na pewno.
Może tobie coś da i zaś wygrasz ze mną.
<laughs> Lubię wygrywać. A jeszcze szczególnie z tobą.
No. Chociaż ostatnio też mi tam coś daje, no ale ta masa kasy, tam coś to było najlepsze.
No coś ci tam też dało, no.
Ale wygrałeś tak ze mną.
Y. No.
Edykt.
Ktoś musi w tym związku mi się wygrywać, no.
Mrok, mrok. A tu masz fajnie, to mrok ci się ułożył, rzeczywiście.
No wiem, no. Tu nic nie będzie, to jedziemy w dół C.
Nie. C, jak Celina.
Spoczynek tu mamy C.
No.
I C to by było na tyle z C.
Wszystko.
N.
Pozdrawiamy Natalię.
Jak Natalia. Tak. N, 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 N.
Jest.
Tu spoczynek.
Masz. Ja już coś widzę.
Tu.
Ja już coś widzę. <laughs> Skarbie, nie podpowiadam ci.
A, tron. Mamy pierwszy.
Pierwszy.
Uhu.
Pierwszy.
Oby nie ostatni. X.
X. No to fajnie.
U.
To dalej.
To X-a tu nie widziałam.
Kreśl. E jak Elżbieta.
E jak Elżbieta. Tu mamy E, tu mamy E.
No to
Tu mamy E.
nic z tego.
Tu mamy E.
B. Mhm. No E jest sporo, bo to jest dobra samogłoska.
Tak.
A, E, I, O, U.
Wszystko. Aha, A jeszcze było przecież, tu mamy tu.
Było.
Jedno A nam się znalazło.
No, nie zmienia niczego.
Nie. Dobra, tu było. Tu są jeszcze U.
Co mamy? U. Samogłoska U.
U jak Urszula.
Tak.
Tu, tu, U.
U, I by było z U.
Mhm.
A nie, tu jeszcze B.
Jest.
Tu mamy U i L.
No, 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 no.
Jak Lucyna. Nie wiem, ja tu Tuluza, no to mamy drugie.
Tuluza, no drugie. Ale... No nie jest dobra, sprawdź kontrolne. No tu nie ma B.
Alba, no tu.
Nie ma S.
No i wszystko na ten temat.
Na dole, na dole. No, U.
TS.
TSU. TSU. To znamy to.
TSU nie, nic nam nie dało.
Znamy to.
Mój pustaczek krzyżóweczkowy.
Już gdzieś TSU było prędzej też. Nic z tego, nic z tego nie ma.
Mój pustaczek krzyżóweczkowy. Tutaj mam już pootwieranych parę.
Wakacje się oddalają.
Także wezmę z dołu najpierw.
Tak, musisz jeździć, dlatego ja na dole skreślam.
Jabłko mamy tutaj, jabłuszko. I jabłuszko mamy tu na samej górze. I z jabłuszek to by było wszystko. Z jabłuszek mamy wszystko. I teraz następny dzwonek.
Dzwonuś.
Dzwon Zygmunta. Dzwona Zygmunta nie mamy.
Nie ma. Next.
Nie mamy i tu nie mamy. I następnie od dołu kraby.
Krabik. Ale też ci daję tak dwa pod rząd już nie ma.
Kraba? No. Kraba nie ma.
Nie ma, nie ma.
Dobra, to się przesuniemy tu.
O, teraz dobrze jest. No i tęcza.
I mamy tęczę.
A tęcza jest tam. No ale trzymam kciuki, no nie mów, że kurczę same cztery pustaki.
Tęcza. Jedna tęcza jest.
Zrobimy później dogrywkę, jak będziemy mali.
Truskaweczka.
No. Słabo to się otwiera ta.
Truskaweczka jest tu.
A to jest numerem 27. No.
No i nic więcej. Później mamy banana. Banana mamy tu. I...
Na dole.
Nie, to jest księżyc.
O, o tak.
W drugą stronę jest odwrócony. Diament. Diamenta mamy tu.
To jest w innej
I nie mamy więcej. Tu mamy garnek. Garnek tu.
garnek.
I wszystko na ten temat.
W innej kwadrze jest ten księżyc.
Biedroń.
Biedro.
Tu mamy biedronkę.
Jest i tu, i tu biedra ci się otworzyła.
I tu mamy biedronkę.
Ach, trzy razy.
Zobaczymy, co nam...
Biedronka jest popularna.
Tak.
Ostatnia chyba ci ten widzę coś cyfr.
I ostatni zobaczymy, co to tam mamy.
To ostatni znaczek.
Księżyc. Ło, księżyc nam nic nie daje.
No jest ten księżyc.
Czyli znowu pustaczek. Czyli 4 pustaczki dzisiaj. Noż holinder jasny.
Jak ktoś lubi przegraną do kawy oglądać, to my jesteśmy mistrzami w tym.
NDA mamy. <laughs> Tak.
<laughs> Dobra.
Kto się mówi, mistrzowie złej pasy kontratakują.
Dobra. Okej.
<laughs> Dzięki za oglądanie, buziaczki i do następnego.
Pozdrawianka. Hej, hej.
Pa, pa, hej, hej.